Może nas pan odprowadzić?
Oczywiście. I wtedy mi wszystko wytłumaczycie. A teraz uspokójcie się, nic wam nie grozi. Policjant Albert jest z wami.
Bardzo martwiłyśmy się o was.
Ja przepraszam, mamo. Chciałem tylko znaleźć Tediego i Becia poszła ze mną i...
Tym razem przesadziliście.
Chcieliśmy zaraz wrócić do domu, ale wtedy...
Spotkaliśmy drzewo potwora z tej książki!
Tak. Mnie też wzięli za potwora i przestraszyli się nie na żarty.
Gdybyś mnie posłuchał i był grzeczny, Teddy nie musiałby na ciebie czekać.
Teddy? Teddy! A? A? Teddy! Tęskniłem za tobą. Gdzie się podziewałeś?
Przyniósł go pan Jarzynka, kiedy was nie było.
O, przyniósł też książkę?